Strażak ochotnik z Włynia został złapany dosłownie na gorącym uczynku. Na komisariat w Warcie zadzwonił anonimowy mężczyzna. Dzięki temu policjanci zatrzymali dwudziestotrzyletniego mężczyznę z wiechciem trawy i zapałkami, kiedy próbował podpalić suchą trawę na łące.
Gdy policjanci przywieźli go do komisariatu, no nie był w stanie wytłumaczyć się ze swojego postępowania, chociażby dlatego, że był pod wpływem alkoholu. Badanie wykazało ponad półtora promila alkoholu w wydychanym powietrzu.
Podpalacz z Włynia prawdopodobnie nie robił tego dla pieniędzy, które za udział w gaszeniu ognia dostają druhowie z O S P. Mężczyzna nie wyjeżdżał do akcji. Sieradzcy strażacy już w ubiegłym roku zwrócili uwagę na dużą ilość pożarów w okolicach Włynia.
Nigdy nikogo na gorącym uczynku wtedy nie, nie, nie złapali. Natomiast no, ta ilość tych zdarzeń, która, która tam była, mogła wskazywać na to, że nie są to jakieś wypalania traw przypadkowe, tylko celowe.
Niestety najczęściej sprawcy takich podpaleń pozostają bezkarni. Tymczasem tylko w powiecie sieradzkim w ciągu ostatnich kilku dni spłonęło ponad trzydzieści hektarów łąk. Podpalaczowi grozi grzywna lub areszt, bo podpalanie traw nie jest przestępstwem, a jedynie wykroczeniem. Nie zmienia to faktu, że ten proceder jest bardzo szkodliwy dla środowiska. W ogniu giną małe zwierzęta i owady. Niszczone są ptasie gniazda. Cierpią również żaby, które wędrują do miejsc lęgowych.
Jeżeli nastąpi takie pokaźne spalenie tego ekosystemu, one jakby wydłużają swoją drogę, bo muszą ominąć spaloną część, często nie mogąc odnaleźć swojej drogi z powrotem do miejsca lęgów.
Wypalanie traw wyjaławia też glebę, degraduje się zawarty w niej azot. Pozostają natomiast potas i fosfor.
Potas i fosfor unoszony przez wiatr oraz przez deszcze dostaje się do zbiorników wodnych, co jest szkodliwe. Także stwierdzono, że podczas wypalania łąk i w ogóle materiału organicznego w wysokiej temperaturze wyzwalają się dioksyny, które no oczywiście są szkodliwe dla organizmów żywych.
Stężenie szkodliwych dioksyn po wypalaniu traw wzrasta nawet dwudziestokrotnie. Niestety, jak dotąd apele strażaków i policjantów nie przyniosły spodziewanych efektów. Jednak właściciele łąk powinni pamiętać, że z powodu wypalania mogą stracić unijne dopłaty.